Jest niedziela, początek grzybobrania. Przyjechaliśmy, jest godzina w pół do ósmej. Na początku tyle ceglaczków, a tu zobaczcie, pierwsze prawdziweczki. Nie nagrywałem ceglaków, było bardzo ciemno. Jest pochmurnie, deszcz pada, ale trzeba pozbierać. Także pierwsze dwa prawdziweczki już są. Pospacerujemy tu, bo jestem z Grzesiem i zobaczymy, co tu się będzie działo. Mam nadzieję, że trochę grzybów wpadnie. Jak coś będzie, o zobaczcie, już mam ceglaczka kolejnego. Tu jest troszeczkę widniej. O. Tu jest ciężkie warunki, ale pospacerujemy. Ludzie chodzą, to jest szok. Bardzo wcześnie rano, daleko odjechaliśmy do lasu i mimo to ludzie już są. Dlatego spacerujemy sobie po innych trochę miejscach. Zobaczymy, co tu będzie się działo. Zobaczcie, teraz z daleka coś dojrzałem. Wydaje mi się, że to jest prawdziwek. Idę. Tak, to jest ładny prawdziweczek. Tam krzyczą bardzo grzybiarze, dlatego chyba z Grześkiem zaraz stąd uciekniemy. Nie będziemy tu chodzić. Nie ma co. Pójdziemy w inne miejsce. Zobaczymy, co tam będzie. Nie, to nie jest prawdziwek. Dobra, spacerujemy dalej. No i jestem z powrotem. Zaraz wam pokażę, co tu dojrzałem. Patrzcie, tu jest ceglaczek. Taki podgryziony przez różne zwierzęta. Czy to ślimaki, czy żuki. Tu jest drugi. Zdrowiuteńkie. Tu jest trzeci. A tu mamy takiego prawdziweczka. I tu chyba też jest mały. Tak. Zobaczcie, takie dwa.
Kawałeczek z tyłu był ten duży. Teraz dwa małe. Jest szansa, że coś się tu będzie trafiało. Mimo obecności ludzkiej. Mimo innych grzybiarzy. Już w koszyku prawie dno zapełnione. Coraz lepiej to wygląda. Coś tu widzę, ale tu chyba ktoś grzebał. Tak, także nawet tam nie idę. Pospaceruję w tą stronę. Tak, cały czas tutaj, Grzesiu. Ja daleko nie odchodzę. Tam coś widzę. Tu też coś małego, jakby prawdziwek. Ale to nie jest prawdziwek. Zobaczmy, co to było tam. Tu jest ceglaczek. Ładnie rosnący. Zobaczcie, jaki ładny. Grubiutki. Najpierw pójdziemy tu z lewej strony. Zobaczymy, czy coś się będzie trafiało. Jak nie, to pójdziemy tam. I dopiero będziemy wracać w kierunku samochodu. Także jak to? O, już coś widzę. Nie wiem, co to. Nie, to liść. Oszukał mnie. Dobra, jak coś będzie, to się włączę. No i mamy kolejny statku krasnoborowiczków ceglastoporych. Zobaczcie, takie młodziuteńkie same. Jest ich pięć sztuk. Idziemy dalej. Zbiera piękne prawdziweczki. Nie będziemy mu przeszkadzać, pójdziemy sobie po te prawdziweczki.
Zobaczcie, tu jest jeden, tu jest drugi, a tam jest podgrzybeczek. I tu jest kolejny prawdziweczek. Tu jest następny. Tu jest następny. Także jest sporo prawdziwków, tu warto pochodzić. Biorę się za zbieranie tych prawdziwków, bo jest ich tu kilka. Zobaczcie, jaki ładny. Jest pierwszy. Jest drugi. Tu mamy podgrzybeczka. Jest trzeci. Tu widzę czwartego. Tu jest piąty. Z pięknym korzeniem. Tu widzę chyba podgrzybka. A może i prawdziwka. Zaraz zobaczymy. Ale nie, to są podgrzybki. Bo już widzę ich tu trzy. Spacerujemy tu z Grzesiem. Grzesiu cały czas tnie. I bardzo dobrze.
Znaczy, żaden nie bym sobie tego życzył, ale...
No, to, to zawsze tak można powiedzieć. <laughs> Coś jest. Jak będzie troszeczkę widniej, to będą łatwiej widoczne. Trochę jest jeszcze tu za ciemno. Dobra, biorę się za zbieranie. Jest tutaj pierwszy. I coś teraz tam dojrzałem. Co to jest? Nie, to jest chyba muchomor. Nie, prawdziwek. Ale jakiś taki spleśniały, nie bierzemy go. Tu mam kolejne prawdziwki. To pozbieramy te ładne. Ten jest taki.
Tu jest kolejny. I zobaczcie na takich igliwiach. Oj, tu dwa kolejne. Tu jest jeden, tu drugi. Grzesiu też teraz zaczął zbierać. Teraz chyba się lepiej trafiają, nie? Szkoda, że nie są większe, wiem.
Wczoraj miałem taki olbrzymy. Tak zrobić takiego.
No tak, Grzesiu, tylko pamiętaj, że my dopiero zaczęliśmy grzybobranie i te większe możemy jeszcze znaleźć.
Musiałbyś y, zoom.
Oddalić. O, zobaczcie, teraz przemknąłem i za pieńka do... spojrzałem na niego. Kolejny prawdziweczek. Dobra, jak będą... O, a to jest prawdziwek? Nie, myślałem. Zmylił mnie. Dobra, pospacerujemy tu, jak coś będzie jeszcze, to się włączę. U podnóża takiej góreczki, na którą próbujemy z Grzesiem się tam piąć. Zobaczcie, taki piękny prawdziweczek. Jest pierwszy. Trzeba się tu rozejrzeć, bo zmieniliśmy troszeczkę miejscówkę, bo tam ludzie chodzili. I zobaczymy, czy będzie ich tu więcej. Pochodzimy, posprawdzamy i ocenimy. Na razie pierwszy i Grzesiek znalazł też co najmniej jednego. Bardzo dużo zajączków, ale na razie prawdziwków w większej ilości nie widać. Grzesiu tutaj zbiera
Patrzę pod nogi.
cztery prawdziwki, pięć ceglaczków. A ja tutaj takiego byczka znalazłem, takiego olbrzyma. Tylko wziąłem się za nagrywanie szorcików i dlatego tutaj nie szukałem na razie. Zaraz wam pokażę go. O, zobaczcie, jaka piękność. Takie to można zbierać. dziesięć takich zdrowych i mamy pełny kosz. Zaraz tu z Grzesiem pochodzimy trochę teraz i posprawdzamy, ale ten niestety robaczywy.
Powolutku kręci.
Ale patrzcie, tu już to ja zabrudziłem. Tu już zdrowiuteńki. Także jest kolejny prawdziweczek. Grzesiu już kolejne zbiera. Pochodzimy po tych krzaczkach i poszukamy. Może coś się jeszcze trafi. Kolejne znaleziska. Patrzcie. Tu jest taki krasnoborowiczek ceglastopory przy drodze. Opa. Taki już tylko do suszenia. Tu, przepraszam, nie do suszenia. Do sosu. Do sosu. Tu na drodze widzę drugiego. Ten ma kolejnego brata. O tutaj. Opa. Także jest kolejny. A tu mi się wydawało, że ja widzę maślaczki. Także zaraz się tu wrócę i zobaczę. Tak, oczywiście. Trzy maślaczki. Jestem już z powrotem. Zbieram te maślaczki. Jest ich tu trzy. Tam dalej jest jeden. Cztery. Będą do jakiegoś sosiku. Do czegoś dodane. Zobaczymy. Na razie koszyk tylko łapie swoją wagę. Nie chcę nic mówić, ale z tych wilgotnych grzybów to jest bardzo ciężki. Dobra, pochodzimy jeszcze z Grzesiem. Grzesiu tam buszuje dalej za górką. Ja tutaj spróbujemy coś jeszcze znaleźć. Może się uda. Na razie jest całkiem nieźle. Grzyby się trafiają. Może mniej jest prawdziwków, a więcej ceglastoporych u mnie. Ale ja je bardzo lubię. O, zobaczcie. Tu widzę coś kolejnego. Jeszcze nie wiem, co to jest. Prawdziweczek. Czyż nie, on nie jest piękny? Taka beczuła na środku drogi sobie rósł. W kolejnie. Znaczy nie na środku, na drodze w kolejnie. I cały czas, co jakiś czas. Sztuka po sztuce, ale coś wpada. Nie pokazałem wam. Zobaczcie, tam biegną wielkie jelenie. Wyszły mi tu z zagórki i niepotrzebnie krzyknąłem do Grzesia i wypłoszyłem je. Kurczę. Takie piękne zwierzęta. Ceglaczka. Dojrzałem go przed Grzesiem tutaj. O, zobaczcie, tu rośnie. Czy to prawdziwek? Bo teraz korzonek mi się tak jasny wydał. Nie, ceglaczek, ceglaczek. Dobrze.
Także ceglaczek jest znaleziony. Grzesiu ceglaczków nie zbiera, oddaje mnie wszystkie. Dlatego mam ich tak dużo. A zobaczcie, tu dwa kolejne. Trzy, cztery. Także odstawiam koszyk i robię nagranie. Biorę się za zbieranie tych ceglaczków. Było ich łącznie cztery. Jednego rzuciłem. Tu jest drugi. Tu jest trzeci. I obok jest czwarty. Cztery ceglaczki już są. Bardzo ładnie. I widzicie, w takich jakichś dziwnych trawkach, krzaczkach. Nie na otwartej przestrzeni. Jednak roślinność potrzebowała więcej wilgoci. Tu coś widzę. Nawet już nie będę nagrywał. Tylko zobaczcie, tu są kolejne dwa. Ja już powoli kosz mam pełny. Grzesiu, może byśmy w te krzaczki tu zajrzeli. Może byśmy w te krzaczki tu zajrzeli. Chciałem tak zobaczyć, bo wiesz co, zobaczyłem teraz kolejne ceglaki tu. Dlatego... Dobra, to ja tu kawałeczek przejdę i zaraz do ciebie dojdę. Bo może nic tu nie będzie. O, jest kolejny ceglaczek. Rozglądam się tu dalej, ale nic nie widzę. Są teraz pojedyncze. Wcześniej były ładnie grupowo na górce, a tu bardziej pojedynczo się trafiają. No nic, pochodzę chwilkę. Zobaczymy. A co to przede mną? Co to przede mną? Pewnie maślaczki. No to pozbierajmy kilka maślaczków. Sosik będzie urozmaicony. A wszystko zdrowyteńkie, piękniusieńkie. Więc warto pochodzić. Grzesiu, chcesz maślaczków? Okej. Bo tu jest ich mnóstwo.
Ja już tu chyba dopełnię koszyk. O, naprawdę trafiałem się ładniusieńkie maślaczki. Młodziusieńkie. O. A Grzesiu coś tam zbiera. Dobra, jeszcze tylko zbiorę te cztery tutaj. I już kierunek samochód. Trzeba na prawdziwki jeszcze pójść. A chyba będę musiał koszyk wymienić.
Jest zdecydowanie do laty.
No już dlatego, Grzesiek, od razu idziemy w inne miejsce, żeby było inaczej. Ja już mam dość maślaków. Jest ich tu bardzo dużo jeszcze, ale już nie zbieram. Nie ma co. Są same maślaki. Już idę. Tu Grzesiu znalazł dwa prawdziweczki. Tu jest jeden, drugiego ma w ręce. Idziemy szukać dalej. Grzesiu dzisiaj same prawdziwki zbiera. Ceglaczki daje mnie. Ja teraz od tej pory, bo już mam pełno, wszystkie, wszystkie prawdziwki będę zbierał dla niego.
Tutaj masz te glaki.
A Grzesiu mi mówi, że tu są ceglaki, już je widzę.
Te krzaki.
Widzę, widzę, dziękuję. Trzy sztuki są. Cztery, pięć. O! Dobra, także biorę się za zbieranie. Tylko najgorsze jest to, że już miejsca brakuje. Takie zdrowiuteńkie. A cóż to za grzyb? Zobaczcie, jak dziwnie urósł. Tak się aż odwrócił. Dobra. Tu są dwa ostatnie. O, już widzę po drugiej stronie jeszcze jednego. Widzicie, w takich chaszczach. Teraz jest taki.
I z drugiej strony dojrzałem jeszcze jednego. Idę po niego, tam są opieńki, ale jest mało, także nie biorę. Zresztą nie mam miejsca. Idziemy na prawdziwki dla Grzesia. A ja przy okazji odmienię koszyk. Prawdziwki zbierasz czy ceglaki? O kurde, bo ja już nie mam miejsca.
Jak mówię, jest tylko...
Wiem. Dobra, idziemy z Grzesiem. Zobaczcie, już miałem nie zbierać, ale jak nie wziąć takiego ceglaczka? Zobaczcie, jaki on jest ładny. Tu na góreczce trafiły się ceglaki. Kosz pełny. Także uciekamy stąd w poszukiwaniu prawdziweczków. Grzesiu mi zbiera ceglaczki. Teraz mnie się dla niego udało znaleźć prawdziweczka. Zobaczcie, jaki ładny. I zdrowizna, Grzesiu mówi. Także jest dobrze. Powoli schodzimy z górki. Powinno ich się zacząć trafiać więcej. Idziemy. Zmieniliśmy miejscówkę. Tam jest mniej więcej samochód. Jakieś sto pięćdziesiąt metrów. I zobaczcie. Pierwszy prawdziweczek dla Grzesia. Ja już brak miejsca. Grzesiu, tu ci kładę na pniaczku. Dobra, idziemy dalej. Idę wymienić koszyk. O, i zobaczcie, jaka piękność. Heh, takie można zbierać. Tu będziesz miał, Grzesiu, kolejnego. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Armagedon krasnoborowikowy. Same krasnoborowiki, tam kolejne. Oj, masakra. Trzeba je zebrać. Biorę się za zbieranie. Jest ich bardzo dużo. Nie wszystkie zdałem radę nagrać nawet na szorcie, bo się pojawiały następne co chwilę. Ale dopełniam ten koszyk i go idę wymienić.
Po prostu jest ich zatrzęsienie. Tam ktoś łazi koło samochodu, Grzesiek. Ktoś łazi koło samochodu. Idealnie. Nie. Jeszcze jeden. My, Grzesiu, w ogóle od tamtej drogi nie schodziliśmy na dół. Dobra. Zakończyłem. Idę na samochód. Grzesiu znalazł prawdziweczka, a ja tu widzę dla niego drugiego. Tu jest jeden, Grzesiu. Tu widzisz?
Aha, no, no.
I tu jest drugi, widzisz, przede mną. Widzisz, o tu.
Aha.
Grzesiu tnie i bardzo dobrze. A ja idę dalej. W poszukiwaniu kolejnych. O, tu mam dla Grzesia następnego prawdziweczka. Dobra, kończę na razie nagrywanie. Tam jest kozak biały. Kolejny prawdziweczek znaleziony. Już prosimy Grzesia, żeby sobie go wziął. Także tu, Grzesiu, przy tym pniaczku.